Dzień dobry, witam Państwa firma BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Dzisiaj prezentujemy dla Państwa gąsienicową frezarkę drogową Wirtgen W sto C F I, rocznik dwa tysiące szesnasty. Jest to trzecia maszyna z tej serii, którą posiadamy aktualnie w naszym parku maszynowym. Ta maszyna jest o tyle fajna, że ma tu trochę więcej wyposażenia niż pozostałe. Przebieg także jest całkiem przyjemny. Bęben też, jak Państwo się przekonają, jest całkiem spoko, jest w porządku, więc myślę, że, że to jest ciekawa, ciekawy kierunek, żeby, żeby się tą maszyną zainteresować. Co o niej można powiedzieć? Silnik Cumminsa w środku dwieście czterdzieści osiem kilowatów, waga operacyjna dwadzieścia przecinek dwa tony. Mamy tutaj na wyposażeniu podajnik składany hydraulicznie. Mamy też te sygnalizatory dla kierowcy, czyli taki system Track Assist, nie wiem, czy dokładnie tak się w Wirtgenie on nazywa. Mamy oświetlenie robocze LEDowe, dosyć sporo jest tych lampek. Jest też oświetlenie drogowe, czyli można tą maszyną tak jakby jeździć po drogach i normalne ma oświetlenie uliczne. Jest też tutaj schowana myjka wysokociśnieniowa, klepki oryginalne. A co jeszcze? No D P F jest oczywiście i zaraz tutaj obejrzymy sobie bęben. Jeśli chodzi o bęben, to mm, też jest fajna opcja tutaj w postaci tego pilota, którym e, możemy e, sobie tym bębnem sterować wtedy, kiedy trzeba powymieniać frezy. No i sam bęben, system mocowania H C dwadzieścia dwa. E, wszystko to wygląda tutaj bardzo dobrze. Myślę, że spokojnie tym, tą maszyną jeszcze można sporo prac wykonać, zanim będzie potrzebny remont bębna. Jeśli się zadba o ten sprzęt, to on na pewno odwdzięczy się dłuższą pracą bezawaryjną. Klepki fajne, wszystko to wygląda bardzo dobrze. Jeśli Państwa ta maszyna zainteresowała, to zapraszamy do kontaktu. Ona jest przez nas odświeżona, odmalowana, dlatego tak dosyć dobrze wygląda. Tak czy inaczej zapraszamy do kontaktu. Wszystkie dane kontaktowe na stronie w w w kropka bellator myślnik m b kropka p l. To tyle na razie, trzymajcie się. Cześć.